Kurtka, którą zaraz zobaczycie, jest ze mną od ponad dziesięciu lat, a wcześniej była jeszcze z kimś innym, bo kupiłem ją używaną w secondhandzie i do dzisiaj trzyma się bardzo dobrze i spełnia swoje zadanie. Kiedy otrzymuję pytania o to, gdzie coś kupić budżetowo, to zawsze staram się pomóc, ale jednocześnie jestem trochę zmieszany. Zobaczcie, ile podrożała puszka coli przez ostatnie lata. Skoro wszystkie ceny idą do góry, to dlaczego ubrania mają tanieć, tym bardziej kiedy nasze wymagania rosną? dziesięć lat temu spodnie Massimo Dutti, w którym pracowałem, kosztowały sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dzisiaj kosztują mniej więcej tyle samo, choć minimalna krajowa w Polsce jest ponad dwukrotnie wyższa. To oznacza nic innego jak cięcia na jakości ubrań. Ja wiem, że każdy by chciał spodnie z wysokim stanem i zapięciem gurkha za stówkę. Sam też bym chciał, ale z drugiej strony, czemu nie możemy kupić jednej mega porządnej pary za tysiaka i zrobić to raz na sezon czy rok? To tylko przykład, ale chodzi mi o to, że nie musimy kupować nowej pary spodni co dwa tygodnie, tak jak nie musimy kupować nowego telefonu co miesiąc. Według mnie lepiej dołożyć i kupić coś raz rzadziej, a porządniej. Zobaczcie na tę kurtkę jeansową. Ona nie była wcale tania, nawet używana, ale ile czasu przetrwała. Gdy kupujesz ubrania tanie, to musisz iść na kompromisy jakościowe i stylistyczne, które potem sprawiają, że ciągle szukasz czegoś lepszego pod względem kroju, detali, materiału. Wpadasz w pętlę niekończących się zakupów. Dobre rzeczy dobrze znoszą upływ czasu, można je kupić z drugiej ręki, jeżeli chcesz ograniczyć wydatki i nadal po praniu i małych korektach krawieckich będą nam służyć. Ta kurtka, czarny dobry t-shirt, buty skórzane uszyte metodą Goodyear Welted były drogie, ale służą mi już wiele lat. Te spodnie z alpaki to moje jedyne nowe spodnie w tym sezonie i też będą mi służyć wiele kolejnych zim. Ja swoją szafę budowałem latami. To się naprawdę nie wydarzyło w jeden miesiąc, ale dzięki temu wszystko jest przemyślane, dobrej jakości i z pewnością posłuży mi jeszcze wiele, wiele lat. Daj sobie trochę czasu, a jeżeli twoje podejście do mody jest podobne do mojego, to zaobserwuj mój profil.